Siemano, z tej strony Kosiorski i dzisiaj chciałbym przypomnieć o Super Mineral Water, czyli walucie, którą można w Baba Shopie wymienić na świetne nagrody. Te nagrody były dodawane z biegiem czasu, więc może się okazać, że o, już kupiliście wszystko, a teraz jest bęc troszkę więcej. O co chodzi? Bo to jest bardziej filmik dla tych, którzy mało grają, może nie czytają wszystkiego o Dokkanie albo czegoś mniej wiedzą. Przede wszystkim start, event, zakładka po lewej, story, niech się załaduje. I jeden z górnych spe- eventów special, hop, ten, przechodzimy go i dropimy wodę. Jest to dosyć łatwy event, pamiętajcie. Tutaj support memory możecie wybrać tego lub to, to Wam zwiększy szansę na drop. Tu mamy lewy górny róg, jak klikniemy efekt, możemy kliknąć edit team i według tych kategorii zwiększy nam się szansa na więcej wody. No i ogólne w takich eventach mm, rzeczy. Więc wchodzimy w Exchange, prawy dolny róg, znajdujemy w treasurach, jedziemy po prawo, znajdujemy wodę. By the way, pojedźcie sobie na maksa w prawo, bo też wstawiałem, chyba przed rocznicą był boom wszystkich eventów, na przykład na tym evencie za te y, catchy można było kupić Elder Kai, także zobaczcie, czy tutaj czegoś nie możecie aktualnie kupić, ale woda. Na samej górze były Dragonstone, ja już kupiłem, były Elder Kai. Generalnie farmimy wodę w opór, kupujcie wszystko, co tu jest. E, mamy też fajne Exchange Orby. Na szczęście Exchange, ponieważ te zwykłe, które są nie Exchange, e, chodzi o ten znak nieskończoności prawy dolny róg, te zwykłe jak założymy i zdejmiemy, to nie znik znikają, niszczą się, są jednorazowe. To jest beznadziejne, bardzo mi się to nigdy nie podobało. Jak mogłem, to nie zakładałem w ogóle na postacie orbów, bo według mnie to był bardzo słaby system. Teraz zmienili na Rainbow, czyli że możemy je zakładać i zmieniać bez konsekwencji, co jest lepsze. Niestety jeszcze nie ma fajnego sposobu e, szukania tych orbów. Nie podoba mi się za bardzo. Fajnie jakby było na daną postać, na jakiś E X, żeby można było wybierać. No, może to kiedyś ulepszą. W każdym bądź razie, w tym momencie ja już wykupiłem wszystkie, były dla Ultimate Gohana. Teraz zobaczcie, na przykład ten jest tylko dla Piccolo. Power, e, Power Awakening, dokładnie jednego, czyli Orange Piccolo, Tech, Elerki. Możemy kupić, zobaczcie, trzy brązowe, tu chyba było jeszcze H P, ale już wykupiłem. Potem są trzy silvery i trzy goldy, co jest świetne, dwa goldy, ponieważ możemy wybrać, co nas bardziej interesuje. Na przykład, może na nim bardziej chcę combo niż critical hit, no to tu jest trzy i pięć level critical hit. Tu będzie combo pięć, a critical trzy. No to może na Piccolo No to już zależy od Was. Ja na przykład bym pojechał critical hit, jeżeli byście robili jego active skill. Ja ostatnio nie robię, bo jest za długi, mało <laughs> robi obrażeń, nie chce mi się go oglądać. No i na przykład tutaj defensywę mu można dać i combo, co jest bardzo fajnym skill orbem. Defensywa na wszystkie. Ja często daję atak lub defensywę, bo te brązowe to na przykład plus dwa combo atak to jest mało, raczej lepiej dać atak, ale jeszcze lepiej raczej defensywę. Tutaj bym jechał combo, chyba tu uników nie ma ogólnie, ale skill orby są całkiem spoko. I generalnie, zobaczcie, tu jest na przykład dla Pan jakiejś tam, dalej jest Goten Gohan, to są bardzo słabe postacie, które wychodziły razem z Ultimate Gohanem i Piccolo, także ich razem zobaczycie. Dodatkowo jest Gamma dwa i Gamma jeden mają te orby, także no jak najbardziej warto kupić i pozmienić na lepsze orby. Niekoniecznie mi się to podoba, że... Znaczy fajnie, że chcą właśnie ulepszyć, ktoś tam w komentarzu bardzo fajnie to napisał, ulepszyć jakieś starsze postacie przez te orby. Ale fajnie jakby one były jeszcze bardziej mocno dostępne, żebyśmy mogli troszeczkę bardziej nasze drużyny no, tymi orbami zasypać. No bo co, ja dam tylko jedną plus osiemset ataku, a reszta ma mieć plus pięćset, no... No właśnie, tu o tyle jeszcze fajnie, jakby można było je zmieniać pomiędzy postaciami. Dobra, tyle, jeżeli chodzi o takie informacje. Jeszcze kolejna mega ważna sprawa, bo mogliście zapomnieć. Friend Summon, ja o tym postowałem, pisałem, robiłem shorta, bo to jest ważna rzecz, żeby nie przeoczyć. Do trzynastego sierpnia, czy tam czternastego mamy Friend Summon Premium, który po prostu ma, daje nam szansę na Elder Kaiki oraz statuetkę, co normalnie nie jest dostępne, zdarza się to raz czy dwa razy do roku. Także jak najbardziej zachęcam do wykorzystania Friend Summonów teraz. O, widzicie, zdecydowanie. Kiedyś ludzie, co był ten summon, to zawsze snuli teorię, bo zaraz będzie nowa Friend Summon postać. Nawet jak będzie, to i tak łatwo zbieracie te punkty, a Elder Kai się zawsze przydadzą. Trzymajcie się, cześć.